Cześć, witajcie wraz ze mną. Dzisiaj wyruszamy na kolejną misję pod tytułem Powstanie. Zapraszam was do oglądania. To jest Battlefield 3 Single Player. Jedziemy. Dobra, czym my się tu musimy zająć? Stwierdziłem, że jednak te odcinki, gdybym ich nie przechodził, mogłyby wyglądać tak monotonnie. Tutaj, jeżeli ja już wiem, co się na tym odcinku stanie, mogę wam troszeczkę więcej o nim opowiedzieć. Zatem zobaczymy, jak to wyjdzie. Popróbujemy tak, popróbujemy też bez gry.
No dobrze, twierdzisz, że po trzęsieniu ziemi straciłeś przytomność.
Dobra, posłuchajcie co jak.
Daruj sobie tę etykietę, nic ci nie pomoże.
Bo i tak będziecie mnie torturować.
Już tak nie pracujemy. Teraz po prostu postawimy cię w najciemniejszym kącie.
Super.
Jak długo byłeś nieprzytomny?
Kiedy się ocknąłem, słońce już zaszło. Było...
Leżałeś tam przez 6 godzin? 8? To bardzo ważne.
To pociąg? Chwila, wysłuch...
Może się dla odmiany skupić na pytaniach, dobrze?
No kiedy się wygrzebałem, nie wiem, byłem półprzytomny. Było ciemno.
Wygrzebałeś się? Byłeś przysypany?
Coś zobaczyłem.
Mówiłeś, że było ciemno i że byłeś oszołomiony.
Chcecie mnie wytrącić z równowagi?
My tu jesteśmy tylko pasażerami, sierżancie. Ty prowadzisz na razie.
Ta, jasne.
Więc było ciemno, a ty byłeś oszołomiony. Po trzęsieniu coś zobaczyłeś. Co to było?
No i w tym momencie prawdopodobnie zaczynamy. Teraz uważajcie, będziemy zawaleni gruzami. Sorry za ten szum komputera, ja nic niestety z tym nie dam rady zrobić. Okej.
Z drugiej strony mam lepszy pomysł.
Słuchajcie.
Dam ci wybór.
Wybór? Wybór czego?
No chyba wie. To jak masz? Życie czy śmierć? Chcesz żyć czy umrzeć, he? Jemsi!
Okej, i w tym momencie my się będziemy powoli wygrzebywać. Tutaj będzie po ogólnie trzęsieniu ziemi i my będziemy uciekać przed jakimiś agentami chyba PLR bodajże, czy coś w tym, dezyń.
Operacyjną w całym regionie. Według szacunków miało siłę 8,1 w skali Richtera. Dalsze informacje przekazywane będą za pośrednictwem tej sieci.
Aha, i kiedy oni będą tam rozmawiać, to ja się postaram mówić po cichutku albo w ogóle wam nie zajmować czasu moją gadką, tylko po prostu słuchajcie informacji, jakie oni rozgłaszają, tak.
Wychodźcie!
O, tutaj.
Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
Tak, a my się w tym momencie ukrywamy. Mam nadzieję, że oni nas oczywiście nie znajdą. Teraz tu sobie przejdziemy na drugą stronę. Oni tam są, tutaj powolutku musimy iść.
PLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
PLR, właśnie. Dziwne, że oni nas nie widzą.
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji. Do wszystkich, tu dowódca Szajbusów. Przegrupować się w punkcie ewakuacyjnym Lima. Wycofujemy się, odbiór.
Okej, i my jedziemy dalej.
PLR pragnie zaoferować pomoc wszystkim amerykańskim żołnierzom.
Ale my nie chcemy żadnej pomocy, chcemy w ogóle przetrwać tutaj teraz sami. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Wychodźcie! Ukrywanie się będzie traktowane jako akt agresji.
<laughs> Wściekły szczur. Jeps, z dzidy. Ała! O, shit! A, w łeb wbił ten nóż. Fuck. Tak dawno w to grałem, że już nawet nie pamiętam, jak mnie to obrzydziło. Dobra. Teraz szybko dobiegamy. Po cichutku, uwaga. To będzie się działo, dlatego jest zapisywanie. Jeps. Co jest? Do cholery jasnej. Nie mam broni. Mamy. Okej, podnieśliśmy się i jedziemy dalej. Mam nadzieję, że tutaj będzie dla was dosyć jasno. W sensie kolor obrazu. Jeżeli nie, napiszcie w komentarzu, to ja się postaram go troszeczkę rozjaśnić. Tutaj będziemy mieli troszeczkę ułatwione, bo jak widzicie, strzelamy pod światło i te osoby, które tam się pojawiają, są bardzo widoczne. Natomiast jakbyśmy mieli strzelać z tamtąd do mnie, to już by nie było tak łatwo. Dobra, jedziemy.
Okej, teraz przeczekamy, aż ten helikopter sobie odleci. Uwaga, nie będziemy do niego świecić, bo będą oznaki, że my tu jesteśmy. Okej, poleciał. Szybko. Przebiegniemy sobie na drugą stronę ładnie. Tutaj mamy skrzynię z amunicją. Okej, tutaj są ziomki. My prawdopodobnie mamy ich zestrzelić, już też nie pamiętam. Wydaje mi się, że mieliśmy ich zestrzelić. Tak.
چه انفجاری!
Zestrzelić.
خوب آمریکایی هم اینجا بودن. اونا هم مثل ما زد میکشن.
O, kuźwa. Przeładujemy sobie. Tutaj dynamicznie musieliśmy klikać ten... Oh shit. Powiedzcie mi, czy wy też słyszycie tego kota, tak jakby miauczy. Uwaga, uwaga. Jeszcze nie teraz. Cicho. No i gdzie jest kot? Dobra, po prostu cofnijcie sobie. Coś tam było słychać. O fuck, jesteśmy zamknięci. Przebij się. Chowają się, ukrywacie się hańbą. O nie. O fuck. Szybko sobie przeładujemy. Okej, jedziemy dalej. Znowu, szybko i dalej. Okej, dokąd mamy dotrzeć? Aha, tutaj, do autobusu. Przebij się do punktu ewakuacyjnego, okej. O, shit!
لامصبای بی‌شرف.
Wow, wow. Masakra. Dobra, szybko. Ja chcę żyć. Okej, i idziemy dalej. Mam nadzieję, że tutaj już więcej osób nie będzie z nienacka wyskakujących. O, zapisywanie, czyli tutaj będzie jakaś grubsza akcja. Cichutko. I otwieramy. O, fuck.
Ani kroku, skurwiele! <laughs> No, a niech mnie.
To nasz chyba.
Blackburn, ale się cieszę, że cię widzę.
Okej.
Za jakieś pół godziny każdy tutaj będzie mógł liczyć tylko na siebie. Dalej, spierdalamy stąd.
No to jedziemy.
Szajbus, tu Szajbus 1-3. Chyba dochodzę już do punktu zbornego. Miasto wygląda z deka inaczej bez budynków.
Rób co musisz. Ospreje odlatują za 5 minut.
Okej, i co teraz będziemy musieli tutaj robić? Ja mam w stanie przemieścić się w to miejsce. Ale tego garażyka nie możemy za bardzo otworzyć, z tego co tu widzę.
Zajmę się drzwiami, chodź!
Kucnąć. Dawaj, dawaj, ziomek.
Sieć wojskowa informowała, że w mieście są zamieszki, a w Iranie miał miejsce zamach stanu. A wszystko to dzięki uprzejmości PLR.
Tutaj też będzie jakaś grubsza akcja, uwaga. Chwila, chwila, tu są nasi przecież. A, tutaj możemy wsiąść, no to jedziemy. Sorry, nie chciałem naszego trafić oczywiście. O, jaka dramatyczna muzyka, coś mam wrażenie, że zaraz chyba przegramy jednak.
Rozpoczynamy ewakuację. Ewakuujemy z waszej
Kurde, jest transport.
Co się dzieje? Wow, potężny helikopter? Czy co to jest w ogóle? Gdzie to ma śmigła ogólnie? A!
Zbyt gorąco, przemieszczam się.
Wow, wow, wow. Chyba poszedł nasz jeep. Wow, ho, ho. Nie, ja chcę żyć. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. To już ostatnie, ostatnie metry. Szybko. Fuck.
Jazda już!
O nie, zapada się ziemia. Dobra, i to tyle. Dzięki. Dzięki za oglądanie. Zapraszam was do kolejnych odcinków. Jeżeli ten odcinek ci się właśnie spodobał, możesz go złapkować. Jeżeli chcesz być na bieżąco właśnie z tą serią, zachęcam cię do zasubskrybowania kanału. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!